Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić Minecraft, jak zrobić super flat z Bedrocka. To klikamy tryb jednoosobowy, stwórz nowy świat, nazywamy go jakoś, na przykład Bedrock, Bedrock, dobra. No i klikamy więcej opcji świata. <clears throat> Tutaj mamy, klikamy sobie w tryb świata super flat i słuchajcie, tutaj usuwamy warstwę, tutaj także usuwamy warstwę i zostaje Wam sam bedrock. No to wtedy sobie klikacie gotowe i stwórz nowy świat. No i wszystko idzie zgodnie z planem i tak w ogóle gotowe. Jak widzicie, komputer nas posłuchał i mamy cały świat wypełniony bedrockiem. Jak widzicie, nic tutaj nie ma. Są wioski też w ogóle. Slajmy też są. No dobra. To ja już się z wami żegnam. Myślę, że udało wam się zrobić super flat z bedrocka. Trzymajcie się, a ja po prostu usuwam świat, no bo to tylko było na potrzebę poradnika. Trzymajcie się i cześć.